Teraz chyba jest jakaś promocja, że w ogóle całe to krzesełko kosztuje sto złotych. Nie wiem, czy wcześniej nie było sto pięćdziesiąt, czy tam się jakaś konstrukcja lekko zmieniła, no nie jestem pewna, ale powiedzmy nie są to jakieś takie straszne pieniądze, to też się kupuje w trzech osobnych częściach. Zaraz Wam pokażę, bo w końcu skończyliśmy z takim krzesełkiem, ale to jeszcze nie koniec historii. No i najlepsze jest to, że pojechaliśmy do tej Ikei, no i chcieliśmy kupić koniecznie to niebieskie w tym nowym kolorze. Adamowi się spodobało, ja tam mówię, dobra, bierzemy jakie chcesz. No i już ja w ogóle nawet właśnie coś tam nagrywałam i w ogóle nawet nie zauważyłam, że tam jest napisane brak w magazynie, a nawet to nagrałam, że jest napisane brak w magazynie. No ale poszliśmy jeszcze zjeść, jak to w Ikei, na obiad. Wiadomo, zajęci rodzice, no to czasami chociaż można wtedy, jak jest wypad do Ikei, nie gotować. Spotkaliśmy tam właśnie tą naszą krewną, o której mówiłam, która nam wcześniej polecała ten, to krzesełko. Zjedliśmy razem z nimi, Tomek się super też bawił, był bardzo zadowolony, towarzyski. No i poszliśmy na dół do magazynu, no i szukamy tego regału, ja tylko tak sprawdzam, no i patrzę, że jest napisane brak w magazynie. <laughs> Więc no, <laughs> i kolejnego dnia znów pojechaliśmy, bo miała być dostawa, ale dalej nie było tego niebieskiego krzesełka. I powiem Wam, że yy, w ogóle w Polsce nie ma tego krzesełka. Pomimo że pani sprawdziła, że powinno być, mamy początek września, chyba wszyscy wrócili z wakacji i rzucili się na ten krzesełka, albo w ogóle chyba była jakaś promocja też na to krzesełko niebieskie, mam wrażenie. I może po prostu wszystkie są wykupione. No nie wiem, w każdym razie zostaliśmy z białym. Też możecie dać znać, jaką wodę kupujecie dla swojego dziecka. Czy taką normalną, tylko patrzycie, żeby była niskosodowa, czy te specjalne dla dzieci.